Dzisiaj oglądamy iPhone'a, który ma rozbitą szybkę i teraz będzie naprawiany przez Wojtka.
No raczej nie. Czekaj, muszę zadzwonić, Łukasz.
Tak wygląda iPhone po upadku z wysokości jednego metra. Jeszcze działa. Ale to już jego ostatnie chwile. Tutaj mamy próbę rozkręcenia iPhone'a śrubą o średnicy ile? Z pół centymetra? Tak się wydrapuje, tak się używa telefonów, także iPhone.
Dobra, skończ.
Duma Apple'a.
Skończ nagrywać, bo kurwa pójdę siedzieć przez to.
Nie, na, na szczęście nie pokazuję twojej twarzy jeszcze.
Jeszcze.